Pięćdziesiąt jeden trzyosobowych ekip bierze udział w zorganizowanym po raz kolejny w naszym mieście Hackathon Idea Kielce. To dwudniowe wydarzenie organizowane w Targach Kielce i skierowane do wszystkich osób zainteresowanych technologiami informatycznymi i branżą I T, w tym programowaniem, cieszy się dużym zainteresowaniem.
Udział w hackathonie po, pozwoli nam rozwinąć swoje możliwości i poznać bardziej Kielce i też myślę, że to bardzo um, fajny pomysł, żeby też ludzi nakłonić do współpracy ze sobą i właśnie to całe, te całe zespoły pomagają nam się łączyć i działać razem, żeby móc coś osiągnąć.
Nie zabrakło ekipy spoza regionu z Wałbrzycha, która do Kielc przyjechała już z pewnym planem na działanie.
W pierwszej kolejności chcieliśmy się zorientować, co jest najbardziej potrzebne i co by przyniosło dla miasta Kielce pożądany efekt, czyli dążenie do tej idei Smart City.
By móc stworzyć odpowiedni program czy aplikację, która sprawdzi się i będzie przyjazna mieszkańcom, potrzebna jest wiedza i pomoc mentorów.
Z mojego doświadczenia współpracowałem z instytucjami rządowymi. Myślę, że mogłyby to być rozwiązania w obszarze usprawnienia prawa albo sposobu jego kodowania. Będę miał też taką prezentację w ramach hackathonu. Postaram się uczestnikom też przedstawić moją ideę.
Wśród tegorocznych mentorów znalazły się osoby, które brały udział w ubiegłorocznym hackathonie Idea Kielce.
Ja jestem mentorem technicznym i głównie podpowiadam, jakich rozwiązań sieci mogliby użyć uczestnicy, żeby zrealizować już swój pomysł, który biznesowo został nakierowany przez mentorów biznesowych. Te aplikacje w większości e, będą bardzo niegotowe, e, jednak tutaj zależy nam bardzo ściśle na doprecyzowanym pomyśle. E, na hackathonie najważniejsze jest, żeby zastanowić się, co robić i dlaczego. E, natomiast kwestia techniczna jest wtórna, to znaczy jeżeli e, nawet napiszą gotową aplikację do końca, ona będzie bez sensu, e, to nie zdobędzie dużo punktów, a jeżeli będą mieli bardzo doprecyzowany pomysł i bardzo nikle rozwiązane technologicznie, nawet jeżeli to będzie tylko narysowana na kartce aplikacja, e, to jest większa szansa na punkty, to znaczy szczególnie jeżeli oprą się o dane miejskie.
Zdaniem prezydenta Bogdana Wenty organizacja takich wydarzeń niesie za sobą wiele pozytywów.
Na wczorajszym Kongresie Polityki Miejskiej, kiedy też przebił się element hackathonu, wiemy, że w innych miastach ten pomysł także będzie powielany. To jest bardzo duża szansa właśnie współpracy z młodymi środowiskami, z ludźmi, którzy gdzieś w przyszłości może tą drogę życiową obiorą w tworzeniu programów, Wykorzystywaniu danych, które dzisiaj technologie pozwalają nam zbierać na przykład w przestrzeniach miejskich i przede wszystkim w tych obszarach, które wymieniłem na początku, poprawić nasze, nasze otoczenie, czyli tak naprawdę ułatwić czy ulepszyć, nawet wspólnie, wspólnie tak mówiąc, nasze codzienne życie.
Tegoroczny Hackathon Idea Kielce będzie rekordowy i potrwa trzydzieści sześć godzin. Najlepsze programy i aplikacje ocenione przez specjalną komisję, a także zwycięzców poznamy w niedzielę po godzinie dwudziestej.